Hej, witam Was w kolejnym filmiku, a dzisiaj pocierpimy. Jeśli macie Netflixa, może jesteście świadomi istnienia takiego programu japońskiego jak Real Love. Mam nadzieję, że nie. Ja niestety miałam tą przyjemność. Dzięki, Julia. Zniszczyłaś mi życie. Real Love to tania podróbka o wiele bardziej popularnego programu Terrace House. Jest to po prostu oparte na tym samym fenomenie Big Brothera. Ludzie szukają miłości i w sumie, w sumie, w sumie to tyle. Różnica jest taka, że w Real Love każdy uczestnik ma swój okropny, paskudny, siejący obrzydzenie sekret. No ale dobra, no ale dobra, wgryźmy się w to, bo jest w co. Program prowadzi, jak to mówią tutaj, specjalista od miłości. No jasne, tego jestem pewna. Atsushi Tamura. A zaś jego towarzyszką jest mniej znacząca, bo to widać, Mari Yaguchi. Możecie pomyśleć, oj, daj spokój Kinga, co oni mogli takiego złego zrobić? Uwierzcie mi, zwymiotujecie. Zaczynamy od przedstawienia uczestników. Osiem kobiet, osiem mężczyzn. Mamy tutaj między innymi modelkę Aję, która powiedziała, że jest otwarta na nowe znajomości, a pan specjalista od miłości uraczył nas komentarzem, pozwólcie, że zacytuję, We have a big slut here. Aha, czyli tego typu będziemy tutaj słuchać rzeczy, no to milusio. Oczywiście Aja się tylko zaśmiała, co mogło pokazać, że ją ten kozioł, <laughs> że ją ten komentarz niesamowicie rozśmieszył. Następną bierzemy na tapetę Ai, która jest modelką bikini. No i to już było wystarczającym powodem do postawienia kolejnego obleśnego komentarza pana specjalisty. Ehm, też zacytuję. Ciekawe, jaki ona ma sekret. Może mole przez szefa? Czy ja serio muszę tłumaczyć, co z tym jest nie tak? Bo musimy iść dalej.
Państwo prowadzący już od samego początku mają chyba problem z zapamiętywaniem imion. Ja wiem, mam dokładnie to samo. No bo po co je używać, co nie? Lepiej przypinać uczestnikom etykietki typu, no wiecie, Sake Girl, albo na przykład gość, który przyjechał do Tokio bez marzenia, <laughs> albo na przykład duże piersi, bo wiecie, albo na przykład athlete eating slut. No mnie się podoba. Czy na przykład plastikowy host. No kurde. Oddałabym życie za takie przezwisko, jakby moje przyjaciółki, jakby na przykład Jula mnie nazywała Plastic Host albo Athlete Eating Slut. Byłabym najszczęśliwszym człowiekiem na ziemi. Pan specjalista oczywiście nie mógł usiedzieć w miejscu i zaznaczył, że wiele uczestników nosi długi rękaw. Co? Co? Japończycy kryją się przed promieniami słonecznymi? To on chyba w Japonii nie żył. Jest jeszcze jedna rzecz, którą nie wiedziałam, gdzie przypasować. Jest w pewnym momencie taki bardzo krótki klip. Widać, że był tak specjalnie wycięty idealnie, żeby tylko te parę sekundek tam wsadzić. E, gdy bohaterowie stoją nad basenem i sobie tam konwersują, to nagle wiatr jednej uczestniczce podwiał spódniczkę. Ja nie będę tego pokazywać. Zapomnijcie w ogóle. Spódniczka podwiana została w taki sposób, że było widać całą pupę. Jakby wszystko. Jakoś dziwnie ten klip został wycięty od razu po tym, jak ta spódniczka została podwiana. Hmm. To jest bardzo interesujące, skąd to się to tam wzięło, prawda? Tak jakby nie mogli oszczędzić tej dziewczynie kompromitacji, musieli to wsadzić. Bo wiecie, pupa, majtki. Nie będę tutaj przytaczać komentarzy uczestników na temat sekretów innych, które zostają tam wyjawiane z, z każdym odcinkiem, no bo oni sami mogą mówić tam, co chcą, powinni w sumie mówić to, co myślą. Tutaj się nie mogę do tego przyczepić. Ale prowadzący powinni zachować jakąś tam dozę kultury osobistej i klasy. Jaka była reakcja prowadzących, gdy jeden z uczestników wyznał, że przez bardzo dużą część swojego życia był uzależniony od seksu?
Wow, cóż za dorosłe zachowanie. Jestem naprawdę pełna podziwu. Wiadomka, pan ekspert nie byłby sobą, gdyby nie dodałby swojej dojrzałej wstawki oczywiście. Fuji, wyjawiając swoją bolesną przeszłość, opowiadając o tym wszystkim, to nie było tak, że ten chłopak tak z dupy zaczął być wariatem seksu, tylko coś wpłynęło na niego i to sprawiło, że taki się stał. Ale nie. Przecież to nie jest istotne. Pan prowadzący powiedział, cytuję, pewnie teraz chętnie by ją przeleciał. Dorosłość, proszę państwa. Dojrzałość. Śmieszy mnie to, że oni często chwalą ten pomysł z tymi sekretami, pomysł tego programu, jak to jest wspaniałe, że, że oni się dzielą tymi sekretami, bo jak oni ujawniają te sekrety, to oni się stają tacy ludzcy i, i oni chcą jakby, oni chcą się poprawić. A zaraz potem śmieją się z nich, a pan ekspert zamiast używać ich imion, to pokazuje palcem i mówi: ta d***a, co zjada sportowców. Kurde. Nie, no pewnie, okej. <laughs> Rozwodzą się i zachwycają, że wszyscy uczestnicy mają te swoje sekrety, ale robią wszystko, żeby się poprawić, żeby, żeby nie spoglądać w tą przeszłość. Jakie to urocze, prawda? Jeden uczestnik rozwiódł się z żoną, gdyż ona go zdradziła. Co? Czemu się nie śmiejecie? Zgadza się. Gdy wszyscy usłyszeli ten sekret, pani prowadząca wybuchnęła śmiechem. Nie jesteście w szoku? No to chociaż tyle, ale nie wyłączacie tego filmu, proszę, jest jeszcze więcej. Miałaś trzysta partnerów seksualnych? Miej pewność, że pani Śmieszka nie powstrzyma się od śmiechu, pomijając też, że za tym kryje się, no wiecie, męczenie psychiczne, zapewne też fizyczne. Zabawne jest to, że gdy ta dziewczyna wyjawiła ten sekret, to pan prowadzący był bardzo wyrozumiały, bardzo miły. A jak tylko wrócił do swojego kukułczego gniazda, nazwał ją, cytuję, three hundred slut. Już nawet nie mam siły tego komentować.
Jak to ekspert od miłości, ma on swoje złote rady. Co powiecie na to? W sytuacji, gdy jedna z uczestniczek krzyczy w dość zabawny sposób, pan ekspert radzi. I teraz słuchajcie. Dziewczyno, bądź ostrożna, jakie dźwięki z siebie wydobywasz. Chłopcy słuchają. Nienawidzę takich lasek. Powinnaś krzyczeć w uroczy sposób. Zmieniło moje życie.
What is the most inspiring thing I ever said to you?
Don't be an idiot. Changed my life.
Najbardziej zabolało mnie, gdy prowadzący rozmawiali o Ai, tej modelce bikini, bo wyglądała na taką trochę introwertyczkę, widać było, że jest troszeczkę wycofana, nieśmiała. A co pan ekspert? Napisał już całą jej biografię, mówiąc, że jest ona introwertyczką, czyli... Teraz wszystkie introwertyczki jakby podnieście ręce, bo to jest właśnie o was, bo pan ekspert jest nieomylny. Introwertyczka, czyli typ laski, co zły chłopak i zaszła w ciążę. O ile się orientuję, to żarciki o już nie są w modzie. Nie pamiętam, czy kiedykolwiek były, ale mogę się mylić. Jak można obracać w zabawną wstawkę dziewczynę? A no tak, zapomniałam, mamy dwa tysiące dwudziesty. My bad. Państwo prowadzący nie wahali się również nazwać jedną z uczestniczek chłopakiem. Dlaczego, możecie zapytać? Ano dlatego, bo była taka mniej kobieca niż inne uczestniczki. Mniej dbała o wygląd, no to wiecie. Pff, witamy w średniowieczu, mordeczki. Jakby jesteście troszeczkę zacofani wszyscy. Bo, no, no bo wiecie, bo to jest takie modne. Wiecie, L G B T. Zaniepokoiło mnie to ich dociekanie między sobą, jaki sekret ma każdy z nich. Zawsze wtedy mówią takie obrzydliwe rzeczy. Jedno to właśnie to, że jedna dziewczyna jest brzydsza, więc pewnie jest facetem. Kolejnym przykładem jest, gdy uznali, że inna dziewczyna miała dziwne nazwisko. O, to pamiętam. Inna dziewczyna miała dziwne nazwisko, więc no wiecie, na bank jest imigrantką, co wprawiło oczywiście panią prowadzącą w spazmiczny atak śmiechu, bo przecież takie zabawne. Patrzcie, patrzcie! <laughs> Imigrant!
Widzicie? Takie to proste. Jeśli będziecie wśród przyjaciół, to po prostu powiedzcie imigrant. Stajcie się duszą towarzystwa. Jakie jeszcze ciekawe podejrzenia wysunęli państwo prowadzący? No, że jedna dziewczyna dlatego, że miała długi rękawek. Nienormalne, prawda? To pewnie się tnie i jest niestabilna psychicznie. Jak można tak łatwo przypiąć komuś etykietkę, co nie? Jakże wiem, że w realnym życiu też tak robimy bardzo często, jest to bardzo proste, ale w takim programie, że prowadzący się tak zachowywali jak dzieciaczki w przedszkolu, co jak usłyszą seksik, to po prostu wszyscy płaczą ze śmiechu. To może teraz jeszcze dwa słowa o pani Śmieszce, bo to chyba ona mnie najbardziej w tym wszystkim irytuje. To, że pan ekspert nie potrafi się powstrzymać i musi w każdym zdaniu użyć słowo przywykłam, ale wiecie co? Bardziej załamuje mnie to, że pani Śmieszka kompletnie nie reaguje na te teksty. Pokazuje to tylko, jak bardzo jej postać miała być pusta, bo wiadomo, że to jest reżyserowane, tak samo jak Terrace House. Ym, zanosi się od śmiechu, jakby pan ekspert powiedział najśmieszniejszy żart na świecie, a on obraża ko- każdą ofiarę znęcania psychicznego, ale też ludzi uzależnionych, którzy się starają wrócić do normalności. Cholera jasna! Ciągle tylko ten sam tekst. Weź przestań, a weź, a co ty mówisz, daj spokój, psie. Dobra, bo ja się zmęczyłam w pierwszej minucie nagrywania tego szamba. Aktualnie jest godzina ósma dwadzieścia siedem. Pauli Lombardo, bardzo przystojny mężczyzna, mafia, polecam. Aha, yy, odpowiadając na pytanie w tytule Real Love to szambo. To tyle. Yy, wychodzę. Yy, wstaję i wychodzę z pokoju. Widzimy się w następnym filmie, dajcie subskrypcję. A ja sobie idę. Mam dość. Tu jest Instagram. Follow macie dać. Tutaj. Już? A ja wychodzę. Żegnam. Na razie. Pa, pa. Dobra, to było chyba fajniejsze.
Sun goes down, I'm just getting up. I'm heading for the city lights. Radio blasting on the way to the club. Gonna rock this town tonight.